Po mszy świętej delegacje samorządowców, przedsiębiorców, przedstawiciele szkół i instytucji złożą kwiaty pod grobem nieznanego żołnierza.
Wszystkich mieszkańców naszego miasta, naszej gminy zapraszam na coroczne obchody święta jedenastego listopada. O dwunastej będzie msza święta, po skończeniu której przejdziemy pod pomnik nieznanego żołnierza, zostaną złożone wieńce. Później również zapraszam na coroczne śpiewanie pieśni patriotycznych, które w tym roku odbędzie się w Regionalnym Centrum Kulturalno-Bibliotecznym. To śpiewanie rozpocznie się o godzinie siedemnastej i potrwa dwie godziny. Proszę również wszystkich mieszkańców, aby na tą uroczystość, na dziewięćdziesiątą trzecią rocznicę odzyskania niepodległości, wszystkie nasze domy były pięknie przystrojone w barwach narodowych flagami.
O trzynastej trzydzieści na placu Kazimierza Wielkiego rozpocznie się turniej balonowy o Puchar Niepodległości.
To niecodzienne wydarzenie postanowiliśmy razem zorganizować z Mościskim Klubem Balonowym oraz firmą Gastar, która jest sponsorem gazu dostarczanego dla baloniarzy. jedenaście załóg z całej Polski przyleci nad obszar powietrzny Brzeska, aby uatrakcyjnić święto jedenastego listopada oraz drugi, w drugi dzień, również dwunastego, będą przeprowadzane dalsze zawody balonowe. Sądzę, że ta wielka atrakcja, te jedenaście załóg balonowych, które zagoszczą na placu Kazimierza w rejonie Regionalnego Centrum Kulturalno-Bibliotecznego oraz Starego Placu Targowego, będzie wielką atrakcją dla mieszkańców zarówno tych dużych, jak i mniejszych. Będziemy mogli zobaczyć mistrzów Polski, mistrzów Europy, którzy przybędą na te dwa dni do Brzeska.